To coś dla ciebie. To jest typowa, to masz typową umowę śmieciową. Nie masz żadnych gwarancji, żadnych zabezpieczeń, nic. Na coś, co nie jest w ogóle nagłośnione. Taki Che Guevary powinien i wiesz, portret jakiś.
Dlaczego czujemy się oburzeni? Bo tracimy wpływ jako obywatele na politykę tego państwa i zwłaszcza na kształt gospodarki, która zupełnie nie jest kontrolowana demokratycznie, która jest oddana w prywatne ręce, a przykłady z całego świata i z tego kraju pokazują, że to nie jest najlepsze rozwiązanie i po pierwsze, że to nie jest jedyne rozwiązanie, że można to zrobić inaczej. No, nasze postulaty jakby się dzielą na takie trzy płaszczyzny, tak, które są nierozłączne. Postulaty ekonomiczne, czyli właśnie tego, żeby gospodarka była kontrolowana demokratycznie i żebyśmy mieli na to jakikolwiek wpływ. Postulaty polityczne, które wiążą się z tym, że poziom wpływu obywateli na politykę państwa obecną jest minimalny, jeśli nie zerowy. No i postulaty obyczajowe, które są z tym nierozłącznie związane i które są takie typowo liberalne.
Macie jakieś jasne pomysły na realizację gospodarki?
Jasne pomysły na realizację. Nie jest tak, że mamy jakiś ułożony, gotowy plan, jak profesorowie, którzy mają plan do wdrożenia, tak? Ale czujemy, że to, co się teraz dzieje, nie jest najlepszym rozwiązaniem i że można to zrobić inaczej i że musimy po prostu odzyskać jakikolwiek na to wpływ, tak? Z takich konkretnych instrumentów są instrumenty kontroli finansowej, są instrumenty podatkowe, opodatkowania transakcji międzynarodowych, ukrócenia samowoli bankierów giełdy, tak? I to się da zrobić, tak? Są przykłady.
Skąd państwo brać te pieniądze? No, tak najprościej mówiąc, znaczy najogólniej, to po prostu trzeba zmienić ten sposób myślenia, że rynek jest naszym bożkiem i że musimy wszystko podporządkować zyskowi prywatnych firm i prywatnych właścicieli. Po prostu państwo jako reprezentant społeczeństwa powinno jakoś w to wejść i zacząć to kontrolować, opodatkowywać, przede wszystkim transakcje międzynarodowe, przede wszystkim wielkie firmy. Powinno zacząć inwestować jako w rozwój, w tworzenie nowych miejsc pracy, a nie odpuszczać tak, znikając jako państwo minimalne. Znaczy, modeli tych jest bardzo wiele, tak, jeżeli chodzi o konkretne rzeczy, ale jakby, czy to jest do wypowiedzi telewizyjnej, analizowanie kształtu ekonomii. Nie jest tak, że mamy jakiś gotowy plan, że jesteśmy profesorami, którzy coś ułożyli, chcą to wdrożyć, tak? Po prostu mamy poczucie, że jako społeczeństwo stać na coś trochę więcej niż zaprzedanie się rynkowi. My jesteśmy jakąś jego grupą przewodnią, bardziej cel tego porozumienia jest chyba taki, żeby otworzyć pewną dyskusję na tematy, które w ogóle próbuje się nie zauważać, które są traktowane jak dogmatycznie zamknięte, tak? Bo jest tak od 1989 roku, że neoliberalizm i urynkowienie jest pewnym dogmatem, którego nie da się przeskoczyć, bo wszyscy mówią, że to jest właśnie nierealne, idealistyczne i tak dalej, a przykłady świata całego pokazują, że trzeba to przeskoczyć, jeżeli mamy przetrwać jako społeczeństwo. Paweł Szczepura.
Bardzo dziękuję. Przepraszam bardzo.
I praktycznie niedługo zostaną dla nas tylko i wyłącznie ulice, a młodzież nie ma żadnych perspektyw życiowych. Oprócz spłacania długów, które będzie musiała spłacać do końca życia za mieszkania. Mieszkania są niby ich własnością, ale tylko teoretycznie, natomiast należą do banków, które nie są polskimi bankami. Czyli nie mamy nic. Zostało jeszcze kilka przedsiębiorstw takich jak Orlen, które za chwileczkę nowy rząd sprywatyzuje. I to będzie koniec. I zostaną dla nas tylko ulice, a kamienice będą należały dla kogoś innego.
Przeciwko systemowi polityczno-gospodarczemu, moim zdaniem przynajmniej, nie jestem delegatem, że tak powiem, kolektywu, nie mogę się za wszystkich wypowiadać, ale moim głównym postulatem jest sprzeciw wobec systemu polityczno-gospodarczego, tego mariażu dziwnego polityki z biznesem, jaki obecnie obserwujemy.
Macie dokładnie określoną trasę, konkretne punkty, w których macie przystanki. Czyją konkretnie uwagę chcecie na siebie zwrócić?
To jest głównie skierowanie przesłania do młodych ludzi, że można wyjść na ulicę. Widzimy, że tych ludzi nie jest wiele w przeciwieństwie do innych krajów europejskich czy Stanów Zjednoczonych, Ameryki Południowej. To ma być konkretnie skierowane przesłanie, że faktycznie można coś robić, może się coś dziać, mogą wychodzić na ulicę, oburzać się razem z nami, że nie są jedyni. Ludzie często, młodzi ludzie siedzą w swoich czterech ścianach, jak je mają już własne, nie mają tej chęci czy przeświadczenia, że ktoś ma równie ciężko jak oni. No my chcemy pokazać, że faktycznie ludzie się tu oburzają i też nie jest najlepiej.
Ostatnie lata pokazały, że młodzi Polacy raczej niechętnie udzielają się w tego typu manifestacjach, protestach. Dlaczego ty zdecydowałeś się, żeby być tutaj właśnie dzisiaj?
Znaczy, ja nie należę do tej grupy, która niechętnie protestuje. Według mnie każde działanie ma sens, jakiekolwiek by nie było i może coś zmienić bardziej niż dywagacje w domu, czy na forach internetowych, na Facebooku, czy na czymkolwiek.
Że szukają cię
Jeden z waszych przedstawicieli, jeden z organizatorów powiedział takie zdanie: władza nas nie reprezentuje. Jakie są na to przykłady?
Janusz Palikot. To jest najlepszy przykład, który jest określany mesjaszem lewicy, tak, wybrankiem młodych ludzi. I w ogóle on i cała demokracja parlamentarna jest wielce nieudana, jeśli chodzi o kwestię reprezentatywności. No, demokracja bezpośrednia byłaby o wiele lepsza.
Dlaczego Polacy mają solidaryzować się z Hiszpanami?
Wszyscy powinni się solidaryzować z Hiszpanami, tak? Hiszpanie zrobili coś niesamowitego, pokazali przykład oddolnego budowania demokracji bezpośredniej i nie wiem, każdy inteligentny człowiek powinien iść ich przykładem.
Dzisiaj ponad 950 miast, 82 kraje. Niektórzy nawet maszerują do Brukseli. Czy uważasz, że Polacy też powinni, też mają taką siłę, żeby dokonać właśnie czegoś takiego jak marsz do Brukseli?
Ale my jesteśmy w czymś gorsi? Nie, to tacy sami ludzie jak my, to kwestia narodowa nie ma znaczenia.
Ale czy myślisz, że Polacy wybiorą się na coś takiego, czy będą mieli na tyle dużo odwagi, żeby siły i determinacji, żeby właśnie tak jak Hiszpanie maszerować do Brukseli?
No i widzi pani redaktor, to jest kwestia mediów już tylko i wyłącznie, jak oni przedstawią ten marsz, czy tych ludzi, jak oni przedstawią rzeczywistość. Na razie media najczęściej z tych wszystkich relacji z Aten, Madrytu, z Waszyngtonu przedstawiają nas pejoratywnie. Dla nas, czyli ruch oburzonych, tak? Jakieś dzieciaki wyszły na ulicę, nie rozumieją, no to najlepsze komentarze liberalizmu czy kapitalizmu, zasad rynkowych, wolnorynkowych. Jeśli tak nas będą przedstawiali, no to będą ogłupiać nadal społeczeństwo, no to jest kwestia tylko ludzi, jak to
Mieszkań, zapewnić im jakiekolwiek mieszkania, rozwinąć edukację, dostęp właśnie do kultury i edukacji. To są nasze główne postulaty.
A nie obawiacie się, że te postulaty w kwestii edukacji będą łatwo obalone? Dlatego, że w Polsce nie do końca wszystkie studia są płatne.
Obawiamy się tego, ale co z tym zrobić? No, musimy wyjść na ulicę i na początku się pokazać, później zaczniemy się głębiej zastanawiać nad tym, jak to dalej wszystko pociągniemy. Przede wszystkim chcemy też stworzyć platformę obywatelską, jakby umożliwiającą ludziom wypowiedzenie się na temat tego, co tutaj się dzieje, tak żeby był jakiś rozgłos i żeby ktokolwiek mógł usłyszeć o tym, co obywatele mają do powiedzenia. Prowadzenie jakiegoś referendum.
Miał być bez transparentów, powiedz, co masz w ręku. Co to jest?
Transparent to są To są szablony, które będą niedługo przerobione na różne transparenty. Transparenty leżą tam z kolei.
Ale na stronach internetowych, na oficjalnej stronie miało być bez transparentów, bez flag. Jak teraz będzie?
No nie będą transparenty,
Dlaczego Polacy powinni wspierać Hiszpanię?
Uważam, że Hiszpania absolutnie słusznie wychodzi na ulicę, jednak coś się tam dzieje, co nie jest fajne i myślę, że u nas też się dzieje coś, co nam nie do końca odpowiada i chcemy się z nimi solidaryzować i pokazać, że w Polsce też się źle dzieje i że Polacy też potrafią wyjść na ulicę i ich wesprzeć, a zarazem walczyć też w swojej sprawie.
Macie dokładnie określoną trasę, konkretne przystanki. Czyją konkretnie uwagę chcecie na siebie zwrócić?
Na początku chcemy zwrócić na siebie uwagę ludzi, wszystkich, żeby zobaczyli, że młodzi ludzie jednak mają coś do powiedzenia i że to nie jest stracone pokolenie. Dodatkowo chcemy też zwrócić na siebie uwagę władz trochę, tak żeby oni dostrzegli, że coś się złego dzieje i że w Polsce też jest ten ruch, który pokazuje, że jesteśmy oburzeni.
Dorosłość, tak, w takim państwie.
Politycy do kosmicy! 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 Dlaczego? No, za to wszystko, co zrobili, za fałszywe obietnice, za jechanie na grzbiecie osób, które próbują tworzyć realne ruchy społeczne, za tym, że przed kampanią wyborczą przypominają sobie nagle o problemach społecznych, za to, że nigdy nic w ich sprawie nie robią. Za to jest wystarczająco dużo powodów, żeby ich spuścić do kibla razem ze wszystkimi ich partiami. Nie, bojkot wyborów!
Właśnie my jesteśmy ludzi, my tu jesteśmy. My najważniejsze jesteśmy.
Telewizja kłamie.
Polityka nic nie robi.
España y Polonia unidos por el cambio mundial. ¿Por qué estamos hoy aquí? Hoy, día 15 de octubre, nos estamos reuniendo para unir las voces de todos los ciudadanos críticos y con los ojos abiertos de más de 951 ciudades del mundo, para exigir un cambio en lo que se conoce como democracia. Día a día estamos viendo cómo esta democracia cada vez se acerca más a los intereses de las grandes empresas y deja de lado las necesidades de la mayoría de las personas.
Hiszpania i Polska dla wspólnej globalnej zmiany. Dlaczego tu jesteśmy? Dzisiaj, 15 października, zbieramy się razem, żeby połączyć głosy wszystkich krytycznych obywateli z ponad 950 miast. Obywateli, którzy otworzyli oczy i domagają się zmian w tym, co zwiemy demokracją. Każdego dnia widzimy, jak ta demokracja coraz bardziej łączy się z interesami wielkiego biznesu i lekceważy potrzeby większości ludzi.
Hoy hace 5 meses ocurrió algo mágico en Madrid, pero la indignación venía de mucho tiempo atrás. En España aumentaba el paro de manera alarmante mientras el precio de la vivienda subía y gran parte de los que mantenían su trabajo ven cómo se reducen sus sueldos. Jóvenes con estudios universitarios ven cómo les es imposible encontrar un trabajo, poder salir de casa e independizarse. Cada vez se invierte menos dinero en la sanidad y en la educación pública, mientras vemos cómo nuestros políticos no disminuyen su nivel de vida y dan cada vez más dinero a los bancos, reduciendo las ayudas sociales. Por estas y otras muchas razones, hoy nos lanzamos a la calle.
5 miesięcy temu w Madrycie wydarzyło się coś niezwykłego, lecz gniew narastał od dawna. W Hiszpanii bezrobocie rosło alarmująco, a mieszkania stawały się coraz droższe. Większość tych, którzy zachowali pracę, widziała, jak maleją ich pensje. Młodzi absolwenci uczelni dostrzegli, że znalezienie pracy, mieszkania, uzyskanie niezależności stają się niemożliwe. Coraz mniej pieniędzy wydawanych jest na opiekę zdrowotną i publiczną edukację. Tymczasem nasi politycy nie ograniczają swoich warunków życia, oddając coraz więcej pieniędzy bankom i zmniejszając pomoc społeczną. Z tych i innych powodów wyszliśmy na ulicę.
Tras una manifestación multitudinaria, se decidió que no serviría de nada acabarla como las anteriores. Por ello comenzó una acampada espontánea que duraría 3 semanas en la plaza más importante de España, extendiéndose en horas a plazas de todo el país e incluso del mundo. El apoyo social tan grande nos sorprendió a todos. Hizo ver que tenemos más en común la mayoría de los ciudadanos de lo que primeramente pensamos. La prensa e Internet jugaron un papel muy importante mostrando la violencia policial e intento de represión por parte del gobierno, a lo que la sociedad respondía cada vez con más apoyo, participación y concienciación con el movimiento.
Po potężnej demonstracji zdecydowano, że nic nie da zakończenia jej jak wielu poprzednich. Tak zaczął się spontaniczny obóz, który przez 3 tygodnie trwał na głównym placu Hiszpanii, rozszerzając się w ciągu kilku godzin na kolejne miejsca w całym kraju i na świecie. Wielkie społeczne poparcie zaskoczyło nas wszystkich. Okazało się, że mamy więcej ze sobą wspólnego, niż mogłoby się wydawać. Media i internet odegrały istotną rolę, informując o policyjnej przemocy i podejmowanych przez rząd próbach stłumienia ruchu. Na te próby społeczeństwo odpowiedziało coraz większym wsparciem, udziałem i zrozumieniem ruchu.
Durante las 3 semanas de acampada la organización fue complicada, pero con el esfuerzo y convencimiento de la gente se consiguió instaurar un sistema nuevo y eficaz, diferente al que nos habían mostrado como único y supuestamente perfecto. Se basaba en grupos de trabajo centrados cada uno en un tema, que se organizaban en reuniones en las que todo el mundo podía expresar sus ideas, que después serían expuestas y debatidas en una asamblea general, en la que participaban cada uno de estos grupos y todas las personas que quisieran asistir, llegando entre todos a las decisiones que determinarían los pasos que tomaría el movimiento. Podría parecer utópico, pero vivimos asambleas en las que participaron 2.000 personas reunidas en espacios públicos y de las que surgieron grandes ideas. Con esto no se buscaba la creación de un nuevo partido político, ya que si no, estaríamos aceptando un sistema en el que no creemos. Se trabajó para expandir el movimiento a través de asambleas locales, para acercarlo a un mayor número de gente, ya que consideramos más importante la concienciación ciudadana, así como perder el miedo a lo establecido y hacernos fuertes juntos para poder luchar contra las injusticias y los abusos que sufríamos hasta ahora en silencio.
Podczas tych 3 tygodni obozowania organizowanie się nie było łatwe, ale starania uczestników i przekonanie co do słuszności działań umożliwiły stworzenie nowego i skutecznego systemu, różnego od tego, który pokazywano nam jako rzekomo jedyny i doskonały. Nasz system opierał się na grupach roboczych, każdej skoncentrowanej na konkretnym zagadnieniu, tworzonych przez zgromadzenia, gdzie wszyscy uczestnicy i uczestniczki mogli przedstawić swoje idee, dyskutowane potem na zgromadzeniu ogólnym, w którym każda z tych grup i każda zainteresowana jednostka mogła brać udział. To oni wszyscy byli źródłem decyzji określających kolejne kroki podejmowane przez ruch. Może to brzmieć jak utopia, ale byliśmy na zgromadzeniach liczących 2000 ludzi zebranych w przestrzeni publicznej. Tam rodziły się wspaniałe idee. Nie zmierzamy do stworzenia nowej partii politycznej, ponieważ robiąc to, potwierdzalibyśmy system, w który nie wierzymy.
Las revueltas en los países árabes, el cambio de sistema político en Islandia, donde ahora gobiernan asambleas populares y han reescrito su constitución, la situación en España y Grecia, lo ocurrido en Bruselas o el movimiento Occupy Wall Street son los primeros pasos hacia un cambio que es posible y cada vez está más cerca si todos luchamos por él unidos. Para ello tenemos que perder el miedo a lo establecido, denunciar cada injusticia y confiar en nuestras ideas y en nuestro compromiso.
Ruch rozszerzał się dzięki lokalnym zgromadzeniom, ponieważ uważamy za najważniejsze rozbudzenie społecznej świadomości, wyzwolenie się ze strachu przed tym, co jest i uzyskanie razem siły, by walczyć z niesprawiedliwością i nadużyciami, które znosiliśmy w milczeniu aż do teraz. Bunty w krajach arabskich, zmiana systemu politycznego na Islandii, gdzie teraz rządzą zgromadzenia i napisana została nowa konstytucja. Sytuacja w Hiszpanii i Grecji, to co dzieje się w Brukseli, ruch Occupy Wall Street, to pierwsze kroki ku możliwej zmianie, do której przybliżamy się wspólnie o nią walcząc. Musimy pozbyć się strachu przed tym, co jest, piętnować każdą niesprawiedliwość i wierzyć w nasze idee i nasze zaangażowanie.
Że tak dużo inwestujemy w wojny, w nienawiść, w podziały, a tak mało inwestujemy w ludzi.
Estamos muy agradecidos con las muestras de cariño y apoyo desde Polonia al movimiento en España, pero estamos seguros de que tendréis la suficiente fuerza para conseguir todo lo que os propongáis y que cada vez más gente se unirá al movimiento.
Coś jest nie tak z tym systemem i dlatego cieszę się, że ludzie się samoorganizują, wychodzą na ulicę i protestują przeciwko temu. Ja mam nadzieję, że z tego ruchu będzie coś konkretnego, że ci ludzie
Con acciones como las de hoy nos sumamos a la convocatoria mundial por el Global Change, pero esto no acaba aquí, acaba de comenzar.
w pewien sposób dostaną się do tego mainstreamu, do tej debaty społecznej i przekonają polityków, że dzisiaj, w XXI wieku, to
Creemos en el éxito y no dejaremos de luchar porque están en juego nuestros sueños.
Dziękujemy za przejawy sympatii i wsparcia płynące z Polski dla ruchu hiszpańskiego, ale jesteśmy też pewni, że macie wystarczająco dużo siły, żeby wypracować własne cele i włączać do ruchu coraz więcej osób.
nie bomby, to nie myśliwce, to nie tarcze antirakietowe powinny być priorytetem, a praca dla ludzi, równe szanse w edukacji, mieszkania dla ludzi, których nie stać na te mieszkania. To powinien być priorytet każdego rządu.
Działaniem takim jak dzisiejsze dołączamy do wołania o globalną zmianę, ale na tym nie kończymy.
I ubolewam, że w Polsce tak dużo pieniędzy przeznacza się właśnie na zbrojenia, właśnie na bomby, a tak mało na pracę dla ludzi, na równe szanse, na przykład dla młodych osób.
Dopiero zaczynamy. Wierzymy w zwycięstwo i nie przestaniemy walczyć, bo stawką są nasze marzenia.
Zosia i Daria, proszę o podejście do samochodu z nagłośnieniem.
Myślę, że jest duża szansa, żeby to zmienić i ja mam nadzieję, że ten nowy rząd podejmie dialog z wszystkimi partiami politycznymi, że ta polityka, która była kontynuowana przez 4 lata, czyli takiego szalonego kapitalizmu, bez oglądania się za coraz większe rozwarstwienie społeczne, zostanie w jakiś sposób zahamowana, przyhamowana.
Za chwilę ruszymy.
Ja na pewno będę robił wszystko, żeby zwrócić rządowi uwagę na tego typu problemy.
Daria proszona do samochodu z nagłośnieniem.
Ja te problemy rozumiem, ja z tymi problemami na co dzień pracowałem, ja pochodzę z takiego społeczeństwa, ja też często protestowałem przeciwko bombom, przeciwko wojnie, przeciwko takiemu szalonemu globalizmowi bez refleksji. Zrobię wszystko, żeby tę sytuację zmienić. Takich osób jest kilka w parlamencie, ale zawsze jest to jakiś początek. Dziękuję. Dzięki, dzięki, dzięki. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Panie pośle, jaki pan ma związek z tą demonstracją?
Ja zawsze miałem związek, ja przychodziłem na takie demonstracje od zawsze, ja to organizowałem.
Znaczy na wszystkie?
No na te, na które mogłem, no czasami byłem poza Warszawą, to nie mogłem, ale uczestniczyłem w tego typu antywojennych demonstracjach, demonstracjach alterglobalistycznych i tak dalej. Państwo możecie zobaczyć w archiwum. To jest mój obowiązek, nie tylko jako posła, ale jako obywatela tutaj dzisiaj być. Ja wiem, co oznaczają na własnej skórze umowy śmieciowe, co oznaczają rozwarstwienie społeczne. I moim obowiązkiem jest tutaj dzisiaj być, zaprotestować i też zastanowić się, co możemy zrobić, żeby to zmienić. Bo dzisiaj dla rządu priorytetem są bomby, a nie chleb dla ludzi. To jest na pewno wstyd i hańba dla demokracji.
Okej, a jaka jest alternatywa?
Alternatywa: jak najmniej na zbrojenia, jak najmniej na kościół, a jak najwięcej dla ludzi.
Tak, zgłoś.
To ludzie płacą te podatki, to ludzie powinni decydować o tym, co będzie
Za 5 minut ruszamy.
Ale co to znaczy jak najwięcej na ludzi?
priorytetem.
To znaczy tak, zamkniemy armię, zlikwidujemy kościół, to znaczy zabierzemy im pieniądze, a niech oni sobie robią co chcą, prawda?
Musimy chwilę poczekać, aż policja zablokuje ruch. Zostało to już zgłoszone.
Nie, no
I ile tych pieniędzy będzie i jak to rozwiąże jakiś problem?
każdego roku przeznaczamy 1 200 000 000 złotych na wyposażenia dla księży i katechetów, którzy są w naszych szkołach. Gdybyśmy przekazali te pieniądze na przykład na budowę tanich domów socjalnych, to już byłby to pierwszy krok w kierunku zmian Dzisiaj tego nie robimy.
Pod bramą uniwersytetu są kartony z wodą mineralną. Każdą osobę, która może, proszę o wzięcie jednej wody, żeby szła z nami w marszu i żeby się tą wodą dzielić i żeby nikt
Nie robimy tego od 1989 roku. Najwyższa pora, żeby zmienić priorytety naszej polityki budżetowej. Dzisiaj mamy do czynienia z coraz większym rozwarstwieniem. 14 milionów ludzi w Polsce żyje na skraju ubóstwa.
nie umarł z pragnienia.
Nie stać nas na finansowanie księży, katechetów, nie stać nas na bomby myśliwce, tarcze antyrakietowe.
Myślę, że możemy zacząć już skandować nasze hasła.
Jesteśmy społeczeństwem zbyt biednym, żeby finansować tego typu luksusy.
Władza w ręce wyobraźni! Władza w ręce wyobraźni! Władza w ręce wyobraźni!
Cieszę się.
Ja chciałem jako demonstrant podziękować, że pan przyszedł na tak nieliczne, jak my mamy grono ludzi, którzy mogą dać młodym ludziom odpowiedź o to, jak to zmieniać. Wie pan,
Ja zawsze byłem na takich demonstracjach, więc
ja wczoraj czytałem komentarze polityczne i mnie to przeraża, że oni się domagają od 18-letnich ludzi rozwiązania. To państwo powinniście rozwiązywać.
Wasza władza wciąż nas zdradza!
o to nas pytano. Ale to nie będzie łatwe.
Wasza władza wciąż nas zdradza!
Ja wiem, że nie, ale jest początek.
Jest szansa.
Wasza władza!
Jest szansa, że coś się zmieni.
Dzięki.